Losował tamtego.
Bo on chciał mnie porozwalać przez resztę wyścigu, nie?
No co? Przecież nie puściłem.
A ja idealnie puściłem ci.
Ja też.
Pojechałem za tobą Dodge, ale akurat wtedy zgasły światła. <laughs> Także idealnie tak.
Ale kurde, ja nie puściłem, coś nie tak jest.
No wiedziałem, że tak kurwa będzie.
Ty to nie ja.
Wiem.
Ja Azerbejdżan nie chcę przyjechać.
Nie, my się coś z Marianem dzisiaj bardzo lubimy. Albo ja rozwalam jego, albo on mnie.
Ja już oczywiście od startu bez skrzydełka, nie?
A to ma jeszcze karę, ty, to ja mogę być pierwszy. Albo i nie. Albo i tak.
A to masz przejazd przez boksów, czy co?
Tak.
Tak, boksy.
Dzięki, Rafi.
No,
Rafi, miałeś nikogo nie rozwalać, nie? Miało być czysto.
no to ja sobie jadę grzecznie, ja specjalnie nie wjeżdżam.
Nie, bo Rafi jedzie jak na próbie czasowej.
Red, prawie mnie rozwaliłeś.
No, był overlap już.
Wow! Tego zakrętu to nie stałem.
Jachu, ty też bez skrzydła?
Nie, skrzydełko jest.
Całe?
Całe. Może tam lekko mam uszkodzone, czekaj zaraz.
Ja też mam lekko.
No, mam jasno-zielone, ale to tam nie wpływa na jazdę powietrza.
Mam czerwony, nie wiem, czy zjeżdżać.
Ale jedziesz jakoś.
Ja mam takie żółciutkie i jedzie się prawidłnie.
Ja lekko żółte właśnie.
No nie, właśnie tutaj nie wyrabiam, zjadę sobie.
Ale ja lubię te zakręty, kurde, tutaj naprawdę przyjemnie się jedzie. Nie jedź zygzakiem, bo nie mogę te tunelu złapać.
No nie, 5 sekund.
Ty dostałeś za mnie?
Co w boksach pewnie.
Za przekroczenie boksu.
Nie! Ty chuju! Puść mnie!
Wjechałeś we mnie.
Rozwalajcie się dalej, mi to odpowiada.
No nie, ja to chciałem być na podium.
Seriously? No.
Ej, ale w sumie kary 3-sekundowe powinny być doliczane w boksach, że trzymają ci.
No.
Wtedy byś wiedział.
A to by nie było takie głupie. Ale Mercedesowi by to się nie zdało, bo by znowu liczyli iPhony i ten. I dostali po 8 sekund.
Nie wiem, lepiej by było, jakbyś mógł sobie to wybrać. Czy chcesz mieć doliczone, czy z 5 sekund w boksie.
No, w sumie. Ale to już wiesz, zbyt zaawansowane jest dla Codemasters.
Aha, opona mi pękła.
Ja stwierdzam, że ja naprawdę wolno ja jadę. Red John, ty masz... Div, ty masz skrzydło?
Nie mam.
No, Div nie ma skrzydła i trzyma moje tempo, a ja ze skrzydłem. Naprawdę, kurwa, nie umiem tutaj jeździć.
Nie.
Co około?
Mhm.
O, mogę się w końcu podrapać.
Aha, aha.
Nie mam tempa, nie mam tempa. A fast lapa mam.
No nie. No ale ty mnie doganiałeś bez skrzydła, chłopie. Ty trzymałeś moje tempo bez skrzydła.
Jak mogłem cię doganiać? Kiedy? Jak ja cię za tobą nie byłem?
No.
Uciekałeś.
Red John.
Powiedziałeś re.
Aha! Mi chodziło o Diva.
To ja powiedziałem.
No, a wiecie co?
Pierdolcie się.
Nie znam, za krótko z was znam.
No ja też.
Mi łatwiej idzie zapamiętywanie nazw imion czy tam ników niż w realnym życiu imion, jak ktoś mi się przedstawia.
No, to zawsze tak jest.
To już się nie dało jechać.
Ale faktycznie ten tor jest przyjemny.
No, jak się wczujesz, to
No. Do oglądania jest straszny, ale do jeżdżenia jest okej.
Współczuję Tuchanowi.
<laughs>
my się tu będziemy świetnie bawić, a on tak tam...
Ale z Teksasem tam będą razem, to już nie będzie tak samotne.
No, to wymyślam coś, jakieś tematy. Tak, Kondiasz ze Spingerem na Węgrzech. O pyle gadali.
A kto będzie komentował IRL?
Teksas i Tuchan.
No, Tuchan i Teksas.
A.
Uwaga, czy będzie rekordzik?
Nie.
I tak jakoś mam wrażenie, że mimo wszystko asekuracyjnie zajeżdża. Będzie. I to dużo lepsze od mojego.
No ja kocham ten tor. Coś czuję, że on będzie mój.
Ja też go kocham, ale coś czuję, że on nie będzie mój i tak.
No i tak mnie doganiasz, Jacho.
Nie wiem. Ja już sam nie wiem nic.
Uuu.
Jakim cudem ty się nie rozwaliłeś, mam pytanie. W tym momencie na swoje szczęście by mi skrzydło, znaczy ten, opona odpadła. To żyjesz?
Mhm.
Ale i tak poprawiłem swój najlepszy międzyczas w F2.
No, strasznie asekuracyjnie jadę, bo się boję, że się obrócę. Bez tej trakcji.
Ale tam jak masz opony zniszczone, to cię ładnie może wynieść na tą ściankę.
Mhm. Ja w ogóle na standardzie cały czas cisnę, nie? Zauważyłem.
Czy ktoś jeszcze się rozwali? To może jednak nie.
Teraz zrobiłem 43 i 2.
Ale chyba ze ścięciem, bo nie ten, nie pokazuje.
No, raz chciałem.
Mm.
Ale ogólnie to zostałem z
Aj, pizdoc.
Ale bez cięcia da się zrobić 43,5.
Ja jechałem po fasta chyba. <laughs> Nie patrzyłem się na czas, ale tak szybciej jechałem, ale...
Czyli mamy już zwycięzcę.
Zahaczyłem na zamku, teraz trakcja mnie wzięła. No i mam sekundę i 90. A przez te kraty to oczopląsu idzie dostać, jak się tak szybko przejeżdża.
No jak w Singapurze.
No.
Jacho drugie i Dev trzecie.
Hejki trzeci.
Dzięki.
<laughs> No tak też można.
Ten! Bez kiery.